Witamy serdecznie na naszym kanale Top Digin. Dzisiaj oczekiwany Equinox osiemset z cewką jedenaście i dzisiaj robimy pole dwa. E, popadało u nas dość mocno. E, tak to aktualnie wygląda. Piękna pogoda, e, ale mocno wsiąkło. Więc spróbujemy e, zrobić po prostu tekst Equinoxa.
Equinoxa na programie Pole dwa, na takim, na który, który najczęściej używamy. E, według mnie to jest jeden z najlepszych programów.
Tak.
Jest tam zamotany troszeczkę w ustawieniach.
Więc tak, to lecimy po kolei. No tu grunt ustawialiśmy, ustawiamy jeszcze raz.
No, dopompujemy za chwilę, jak pokażemy, nie?
Za chwilę. Następnie e, głośność, no to dwadzieścia cztery. E, tutaj ton wiodący, czy nie, no
Gość... Nie, ja nie używam nigdy, bo to i tak nic nie daje, chyba że w trybie gold, a w tym trybie pola mi przeszkadza to szumienie.
dobrze, pięćdziesiąt tonów.
Dyskryminacja jest wycięta do minus, do plus dwa bodajże, ale to nie ma znaczenia.
Dyskryminacja.
Dyskryminujemy w tym momencie koks, małe z folie i bardzo, bardzo drobne złotka. Mm, trudno, no, wolę nie kopać koksu na miejscówce, a na pewno, na pewno będzie problem znaleźć coś bardzo, bardzo cienkiego.
Trudno. <laughs> Coś za coś.
Tutaj chyba złoty łańcuszek mega cienki, taki poniżej grama, wchodzi w jeden dwa i to jest ryzyko.
Mhm. Dosłownie. I co? I mamy teraz Iron Bias, tak?
Tak, dajemy na dwójkę, czyli nie na minimum. Eee, zobaczymy, ile celi mamy, około szesnastu chyba, czy czternastu celi żelaznych. Zobaczymy, ile pokaże przy tak niskiej wartości.
Dosłownie.
Iron Bias polega na tym, że im wyżej, tym lepiej nam wykrywacz jakby dyskryminuje. Im niżej, tym żelazo wyciąga do koloru. My jedziemy prawie na najniższej wartości. Najniższa wartość to jest chyba minus jeden, przepraszam, zero z tego co pamiętam.
Zero.
My jedziemy na dwójce, tak to mamy przetestowane. I kolejna, przytrzymaj dłużej, mamy recovery speed, nie?
No tak, siedem.
Mamy siedem, ósemka jest max, robimy na siedem, lepiej punktuje, lepiej się wyłuskuje, szybciej się odświeża. Teoretycznie wykrywacz jest płytszy, a jak wyjdzie na naszym polu, zobaczycie.
Zobaczymy. No i co? No i jedziemy, nie?
Gruncik.
Dopompować. Dobrze. Kanał sobie złapiemy jeszcze raz od początku.
Zła, bo komórkę mam przy sobie, to użyjesz.
Ja też może podszedłeś czy coś. Dobra. To łapiemy sobie kanałek. Pyk, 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 pyk. Dobra. I teraz sobie przypompujemy go jeszcze troszeczkę.
Zaznaczyliśmy to czyste miejsce, gdzie wszystkie grunty, wszystkie wykrywacze do, do gruntu ustawiamy.
Sprawdzamy. No jest pięćdziesiąt jeden. Tak chcę zostać.
Niech tak zostaje.
Nie, śledzenie wyłączamy, tak jak mówiliśmy już w wcześniejszym filmie, po prostu dostosowuje się wtedy nam do celu i tego, i tego, i tego, i tego nie chcemy.
Tak, niektórzy pytali w komentarzach, dlaczego nie mam śledzenia. Ja jak chodzę z Equinoxem, zawsze mam śledzenie włączone, ale prawda jest taka, że jak długo machamy nad jednym celem, on się dostosowuje, po prostu grunt się dostosowuje wtedy do tego celu i on zanika.
Gotowe? Mogę zaczynać?
Gotowy. Pierwszy cel, yy, mamy boratynki na dziesięciu centymetrach.
To cel. Boratynka. Chyba piętnaście, dziesięć, no.
Na dziesięciu zaliczony.
Drugi cel.
Hmm, boratynka na piętnastu.
Biorę.
Biorę dwudziestkę. Na dwudziestu.
Boratynka na dwudziestu zaliczona. Następny cel to jest denarek Jagielloński na pięciu. Zaliczony.
Jak najbardziej.
Denarek na dziewięć, na siedmiu, przepraszam, Jagielloński.
Ewidentnie przebija, wezmę go.
Chyba jest żelazo koło niego. Denarek na dziewięciu.
Jest, jest.
Znajdź się do kopania bez problemu.
No, wziąłbym go. No, znajścia mocny sygnał w rękojeści, tak jak mówiłem już o tym. Ja tak to czuję. Każdy ma swoje.
Kolejny to jest kopiejka na piętnastu centymetrach.
Tak, biorę.
Kolejna kopiejka na dwudziestu. Tu jakieś żelazo musi być obok, bo popiskuje.
Też wezmę.
Kopiejka na dwudziestu pięciu.
Biorę. Ewidentnie.
Kolejny cel to jest Rzymek na piętnastu.
O!
Czyżby jeden z pierwszych wykrywaczy?
Znaczy wezmę. Na pewno to biorę.
Nie no, do kopania ewidentnie.
No, ewidentnie.
Rzymek na dwudziestu. O, przebił.
No, kopnąłbym to ewidentnie.
Tak.
dwanaście piętnaście.
No, I D stałe, bije do koloru. Dwunastka Rzymek na dwudziestu pięciu.
Nie będę się na tym zatrzymywał, bo po prostu nie. No.
Depozyt sasów, ja zamilkłem, bo zdzikłem. Przy takim wysokim recovery speed on go pokazuje.
Wiadomo, że za szybko macham, ale ja to normalnie, wiesz, moja prędkość, nie?
No, wysokość jest ważna w momencie cewki, żeby nie łódkować, ale tak to no, zatrzymało, sygnał daje, no twoja decyzja. Ja takie rzeczy kopię. Sygnał wraca, tak? Podgrzebałbym nogą, chociaż w łące się nogą nie da podgrzebać.
<laughs> Nie w tej. Dzisiaj się da. Piętą. Nie no, wracam. Myślę, żebym to też dziubnął.
Twoja decyzja.
No, biorę.
Kolejny, kolejny depozyt. O. A znajdź na to jeszcze raz, bo to aż dziwne.
Jestem w plusie. Tu ewidentnie słyszałeś teraz?
Tak, tak. No.
O. Dobra, nie skupimy się nad tym teraz. No, powiem ci dwuznaczne. Nie, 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 niekoniecznie.
Okej, jak dwuznacznie to nie. Jak dwuznacznie to nie.
Nie, nie, nie. Dźwięk jest fajny, I D słabe. Z ciekawości bym to podkopywał, bo jest dwójka, jedynka, bardzo delikatny sygnał. Łudziłbym się, że może być złotko po prostu. Ale kopię, kopię.
Czyli w dobrym miejscu kopiesz, ale w tym momencie mówisz, że...
Wiem, co tu jest po prostu.
Czyli nie. <laughs> No, ja bym kopał.
<laughs> Mam dylemat.
Wraca sygnał, czy nie wraca?
Wraca, kopiemy.
Zatrzymał cię z najścia?
Zatrzymał.
No to kopiemy.
Kopiemy, dobra.
Piętnastka.
No to nie, nawet nie będę mówił, bo każdy słyszy.
Szesnastka.
Też.
To są trojaczki.
Trojaczki, trojaczki.
Trojaczek na dwadzieścia dwa. Spokojnie, bo ja nie zdążę tych grafik wrzucać w filmie.
dwadzieścia dwa. <laughs> Aha, bo ja to...
<laughs> dwadzieścia dwa centymetry.
A to ty jesteś tym woźnicą, tak? Z tym...
Tak jest.
<laughs> Ja nie, ja miałem być ten chirurg. Dobra.
Osiemnastka to jest denarek węgierski na pierwszy jest chyba na siedmiu centymetrach.
Proszę.
Znaczy powiem szczerze, z takim szybkim recovery speed możesz sobie pozwolić troszeczkę na
Denarek węgierski. Machać jak przedtem, no, <laughs> jak to mówią. I denarek węgierski dość głęboko, bo bodajże na siedemnastu centymetrach.
elegancko. Pierwsze żelazo.
I teraz żelazo pierwsze.
Nie, kopiemy. O! Jadzia? Czy nie? To nie Jadzia, ale już się cieszyłem.
Nie, to nie Jadzia. Chciałbyś Jadzie to zaliczyć.
<laughs>
<laughs> To jest półtora, przepraszam, szóstak na szóstak koło żelaza.
Biorę. Tu przechodzę.
No.
No nawet znajścia, wiesz, no nie będziemy się... Aha, koks tu był pierwsze.
Nie, nie, nie. Nie ma koksu. Nie ma, nie ma jadzi.
Przeszedł, przeszedłem.
I co? To jest szeląg. Szeląg koło żelaza.
Biorę.
Nie wiem, czy już go pokazał jakiś wykrywacz. Żelazo.
Fajnie. Tego też nie wezmę.
Czyli to jest pół półtoraczka między gwózdkami. No ale z najścia nie.
Znajścia nie, to po prostu...
Jak ci piknie raz, to możesz się zatrzymać. Jak nie, to nie. Nie piknął.
Nie, po prostu... Koks nie.
Koks.
Żelazo nie. Żelazo to nie. Też nie. Biorę.
Przykaniec yy, do kopania. To żelazo z dziurą.
Niestety.
Jeszcze żaden wykrywacz. Czyli minus jeden. O! Kopiejka na czternastu centymetrach obok koksu.
Biorę.
A sprawdź ten koks, bo ja zauważyłem, że alter go pokazuje do koloru. Okej, dobra.
Nie, wszystko dobrze.
No i dwadzieścia siedem. Obrączka. Pięknie. A najedź jeszcze raz na nią, tak żeby nie było kontrowersji.
Ewidentnie.
Po żelazie. Pięknie. No, dwadzieścia osiem lot pięciu srebrnych monetek
Biorę. Biorę. Między dwoma elegancko.
i pięć groszy obok koksu srebrne na siedmiu centymetrach.
Biorę. Bardzo ładnie.
I co? I wyszło na to, że Equinox po prostu w naszym pięknym programie Pole dwa, który uprawiamy, że tak powiem, od paru ładnych lat i bronimy ten program, znaczy od paru, myślę, że od dwóch i pół co najmniej, bo chyba tyle mamy Equinoxy.
No co? Jestem bardzo zadowolony. Namiętnie. Tak.
Eee, działa to bardzo dobrze. Zobaczcie jeszcze, że bardzo niski Iron Bias i wysokie Recovery Speed teoretycznie nie powinny iść do końca w parze i służy do czegoś innego. A nam to wyszło bardzo dobrze i tak nam też wychodziło. Jeżeli był już mega straszny śmietnik, gdzie na metrze kwadratowym było kilkadziesiąt kawałków żelaza, no to wtedy trzeba było Iron Bias troszeczkę podnieść, ale nie tracimy na maskowaniu.
No. Nieść.
Tak naprawdę wykrywacz mm, no robi robotę. Zobaczycie w punktach, jak to wyszło. Poprzedni, poprzedni test zrobiliśmy przede wszystkim na bardzo wysokim Iron Biasie, na wysokim recovery speed. No i grunt też był dużo bardziej suchy, więc pewnie z piętnaście do dwudziestu procent na zasięgach straciło.
Dostaliśmy też na zasięgu dzisiaj, no.
No ale co?
Dobrze, no co, nie będziemy zanudzać.
Na wyspach jest częściej mokro niż sucho. W Polsce nie wiem, trzeba było statystyki sprawdzić.
Osta- ostatnio <laughs> znowu statystyki.
Tak, no ale zobaczycie, że poniekąd nam to pokaże, da nam jakiś obraz, nie?
<laughs> Ale jest sugestia, żeby grunt sprawdzać, wilgotność, żeby mieć miernik.
Tak?
No, cyfrowy. To by nie było głupie.
A to tak, palec i...
Ale ja stwierdziłem później, że co, później będzie trzeba sprawdzić, ile jest dżownic na metr kwadratowy, bo są, wiesz, no nie, to <laughs> się robi dziwne.
Nie, nie. I mamy grunt suchy, mokry i zamarznięty i tyle. Te będą takie trzy T.
I tyle.
Będą się pojawiały w prawym górnym rogu prawdopodobnie ikonki, będzie, będą krople, to jest mokry grunt, słoneczko, suchy grunt i śnieżynka, jak będzie zamarznięty, jak zimą nam się będzie chciało.
Ikony, grafiki. I kilka. Tak, tak. I prosimy nie kopiować pomysłów.
Tak jest, to jest zastrzeżone wszystko.
<laughs>
Yy.
To wszystko służy wiedzy wspólnej, ogólnej, na temat wszystkich wykrywaczy. Każdą wiedzą się dzielimy, ale miło jak nikt nie podkrada.
<laughs> Na razie.
Dziękujemy, do widzenia, na razie.